Halo?
Dzień dobry, Karolina Hirsch, Polski Bank. Mogę panu zająć chwilę?
O co chodzi?
Jest problem. Nie możemy panu udzielić kredytu.
Jak to? Przecież dostałem promesę.
Analitycy sprawdzili, że te 8 tysięcy zaczął pan zarabiać dopiero niedawno. Wcześniej było cieniutko. Musimy odrzucić pański wniosek, przykro mi.
Ale ja wpłaciłem już zadatek na mieszkanie.
No to faktycznie mamy problem. Wie pan co? Jest jedno rozwiązanie. Kredyt denominowany we frankach. Wtedy ma pan zdolność na całą kwotę.
Ale ja chciałem wziąć w złotówkach. Nie wiem, muszę to przemyśleć.
Rozumiem, ale my też nie możemy czekać. Panie Mateuszu, ja to panu anuluję i kiedy pan będzie gotowy...
Proszę niczego nie anulować. Mówiłem pani, że przepadnie mi zadatek.
Panie Mateuszu, ja to rozumiem i staram się zrobić wszystko, żeby panu pomóc. Panie Mateuszu, jest pan tam?
Dobrze, proszę przygotować kredyt frankowy. Nie mogę teraz rozmawiać, widzimy się w banku.
Tak to się robi.
Bingo!